dwudziestego drugiego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku, czwarta trzydzieści po południu. stu pięćdziesięciu brytyjskich żołnierzy spogląda przez rzekę Buffalo, gdy cztery tysiące wojowników Zulusów napiera na ich naprędce wzniesione barykady. Obrońcy posiadają dwadzieścia tysięcy sztuk amunicji, dwanaście godzin, by przeżyć lub zginąć. I jedno pytanie, które odbije się echem w historii wojskowości. Jak zatrzymać armię czterdzieści razy liczniejszą, gdy odwrót oznacza pewną śmierć? Około trzydziestu dwóch kilometrów na wschód, pod Isandlwaną, dwadzieścia tysięcy Zulusów właśnie unicestwiło tysiąc trzysta brytyjskich żołnierzy w największej katastrofie militarnej panowania królowej Wiktorii. Teraz książę Dabulamanzi Kampande prowadzi rezerwowe regimenty w kierunku Rorke's Drift, Utulwana, Indlondlo, Udloko, Indluyengwe, cztery weteranów regimenty, niosące białe tarcze, żonaci wojownicy. Najlepsi króla Cetshwayo. Stacja misyjna leży na granicy Natalu. Dwa kamienne budynki z krytymi strzechą dachami. Magazyn, szpital, worki z kukurydzą ułożone na wysokość około jednego metra. Skrzynie z sucharami tworzą obwód o długości około dziewięćdziesięciu jeden metrów. Porucznik John Chart z Królewskich Inżynierów, porucznik Gonville Bromhead z dwudziestego czwartego Pułku Piechoty. stu trzydziestu dziewięciu ludzi między nimi, a czterema tysiącami zuluskich włóczni. Jeśli cenisz sobie udokumentowaną historię wojskowości, taką jak ta, zasubskrybuj, to najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Skomentuj także, z jakiego miasta to słyszysz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach. Wykorzystując źródła z opublikowanego przez Green Hill Books studium Chrisa Pierce'a z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, analizującego wydarzenia minuta po minucie, oraz wykopalisk archeologicznych prowadzonych na polu bitwy między rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Teraz wracamy do informacji. Trzecia czterdzieści pięć po południu. Dwóch ocalałych z Isandlwany pędzi przez bród. Porucznik Gerd Adendorf, żołnierz z karabinierów Natalu. Kolumna została zniszczona. Zulusy nadchodzą. Chart jedzie od przeprawy rzecznej do stacji misyjnej. Czas na decyzję. Major Spalding wyjechał do Helpmekaar tego ranka. Chart dowodzi z racji starszeństwa. trzydzieści pięć minut na przygotowanie. Zastępca komisarza James Dalton sprzeciwia się odwrotowi. Ranni w szpitalu nie mogą poruszać się wystarczająco szybko. Zulusy dogonią ich na otwartym terenie. Lepiej walczyć z budynków. Chart się zgadza. Konni tubylcy Hendersona z Natalu uciekają w kierunku Helpmekaar. Tubylczy kontyngent kapitana Stevensona opuszcza zagrodę dla bydła. Garnizon kurczy się do stu pięćdziesięciu czterech ludzi. trzydziestu dziewięciu to pacjenci w szpitalu. Czwarta po południu. Barykady nabierają kształtu.
Worki z kukurydzą od podłogi do sufitu. Dwie równoległe linie. Północna ściana chroni magazyn. Południowa ściana osłania szpital. Luka łączy budynki. Strzelnice wybite w kamiennych ścianach. Karabiny Martini Henry były wycelowane na około tysiąc sześćset czterdzieści pięć metrów. Skuteczny zasięg rażenia około trzystu sześćdziesięciu sześciu metrów. dwadzieścia strzałów na minutę w wyszkolonych rękach. Około pięć i pół grama czarnego prochu za pociskiem o masie około trzydziestu jeden gramów. Dokładnie czwarta trzydzieści po południu. Pierwszy zuluski regiment pojawia się na wzgórzach na południe od stacji. Utulwana naciera w tradycyjnej formacji rogu. Lewy róg naciera w kierunku szpitala. Prawy róg celuje w magazyn. Pierś pozostaje w rezerwie. Cztery tysiące wojowników przeciwko stu pięćdziesięciu karabinom. Obrońcy otwierają ogień z odległości około trzystu sześćdziesięciu sześciu metrów. Kolejne salwy rozrywają zuluskie szeregi. Ciężkie pociski karabinów Martini Henry przebijają tarcze i ciała, ale Zulusy wciąż nadchodzą, pędząc między głazami, wykorzystując wysoką trawę jako osłonę. Niektórzy niosą karabiny Martini Henry zdobyte pod Isandlwaną, inni mają kupieckie muszkiety. Większość polega na tradycyjnej włóczni do pchnięć. Iklwa, Assegai, piąta po południu, Zulusy docierają do szpitala. Szeregowiec Henry Hook broni pacjentów pokój po pokoju. Kapral Scammell ginie, walcząc w drzwiach. Kryty strzechą dach zapala się. Czarny dym wypełnia budynek. Pacjenci krzyczą, gdy zuluscy wojownicy wdzierają się przez ściany. Hook i szeregowiec Williams wybijają dziury między pokojami siekierami. Ciągnąc rannych ludzi przez dym i płomienie, szpital staje się rzeźnią. Walka wręcz w wąskich korytarzach, bagnetami przeciwko włóczniom. pięćdziesięciotrzycentymetrowe trójkątne ostrze, które nazywają lungerem, daje brytyjskim żołnierzom przewagę zasięgu. Ale zuluscy wojownicy są mistrzami walki na krótkim dystansie. Ośmiu brytyjskich żołnierzy ginie od pchnięć włócznią. Czterech pada od zuluskiego ostrzału. Tylko trzech umiera z nieznanych przyczyn. Szósta po południu. Szpital pada. Szeregowiec Joseph Williams ginie, broniąc pacjentów. Ocaleni wycofują się do magazynu. Hart rozkazuje skrócić wewnętrzny obwód. Skrzynie z sucharami tworzą nową linię, około czterdziestu sześciu metrów krótszą. Zulusy zajmują płonący szpital. Płonące strzały lecą w kierunku dachu magazynu. Obrońcy gaszą płomienie, utrzymując jednocześnie tempo ognia. Siódma wieczorem. Ciemność zapada nad polem bitwy. Zulusy atakują jednocześnie ze wszystkich stron. Błyski wystrzałów rozświetlają noc niczym śmiercionośne świetliki. Odgłos karabinów Martini Henry odbija się echem przez rzekę Buffalo. Brytyjskie straty rosną powoli.
Jeden człowiek na godzinę w całym garnizonie. Zulusy nie są w stanie utrzymać skoncentrowanego nacisku. Ich ataki przychodzą falami, intensywne szturmy, po których następują długie okresy względnego spokoju. Północ. Bilans amunicji opowiada historię. dwadzieścia tysięcy sztuk amunicji na początku. Półtora pudła pozostało, co oznacza, że zużyto dziewiętnaście tysięcy sto sztuk. Osobista alokacja siedemdziesięciu nabojów na każdego człowieka podnosi całkowitą liczbę wystrzelonych pocisków do dwudziestu ośmiu tysięcy dziewięciuset. trzysta pięćdziesiąt jeden potwierdzonych zabitych Zulusów. osiemdziesiąt dwa naboje na zabitego wroga. Matematyka desperackiej obrony. Druga nad ranem dwudziestego trzeciego stycznia. Zuluskie ataki słabną. Książę Dabulamanzi stracił kontrolę nad swoimi regimentami. Pojedynczy wojownicy badają obwód, szukając słabych punktów. Ostrzał z karabinów z zuluskich pozycji trwa sporadycznie. Brytyjscy snajperzy celują w błyski wystrzałów. Szeregowiec Frederick Hitch kontynuuje walkę mimo poważnych ran. Sierżant sztandarowy Bourne koordynuje dystrybucję amunicji. Kapelan George Smith przenosi naboje pod ostrzałem. Czwarta nad ranem. Ostatni duży szturm załamuje się na północno-wschodnim narożniku. Zuluscy wojownicy docierają do ściany z worków z kukurydzą, ale nie mogą jej przekroczyć. Brytyjskie bagnety spotykają się z zuluskimi włóczniami w brutalnej walce wręcz. Atakujący wycofują się, pozostawiając dziesiątki ciał przy barykadzie. Obrona utrzymuje się na milimetry. Świt dwudziestego trzeciego stycznia, szósta rano. Zulusy wycofują się w kierunku rzeki Buffalo. Zabierają swoich rannych, ale pozostawiają trzystu pięćdziesięciu jeden zabitych na polu bitwy. Straty brytyjskie: piętnastu zabitych, dwunastu ciężko rannych. Prawie każdy obrońca odnosi jakieś obrażenia. Porucznik Shart pisze w swoim oficjalnym raporcie: mężczyźni zachowali się wspaniale. Lord Chelmsford przybywa o ósmej rano z kolumną odsieczy. Spodziewał się znaleźć dymiące ruiny i rozrzucone zwłoki. Zamiast tego odkrywa stu trzydziestu dziewięciu brytyjskich żołnierzy nadal utrzymujących swoje pozycje. jedenaście Krzyży Wiktorii zostanie przyznanych za tę jedną akcję. Więcej niż za jakąkolwiek inną bitwę w brytyjskiej historii wojskowości. Bronią, która uratowała Rorke's Drift, był karabin Martini Henry. Jednostrzałowy karabin ładowany odtylcowo, wprowadzony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. Wariant Mark dwa, używany w wojnie zuluskiej, strzela nabojem pięćset siedemdziesiąt siedem na czterysta pięćdziesiąt, prędkość wylotowa około trzystu dziewięćdziesięciu sześciu metrów na sekundę, energia wylotowa około dwa tysiące sto siedemdziesiąt dżuli. Wycelowany na około tysiąc sześćset czterdzieści pięć metrów, ale najskuteczniejszy na około trzystu sześćdziesięciu sześciu metrach. Karabin cierpi na problemy z ekstrakcją łusek. Cienkie mosiężne łuski rozszerzają się w komorze i blokują po wystrzale. Żołnierze muszą wyjmować pęknięte naboje ostrzami noży, ale pod Rorke's Drift dostawa amunicji nigdy nie zawodzi. dwadzieścia tysięcy nabojów w rezerwie.
Około trzystu sześćdziesięciu sześciu metrów odległości rażenia. Dyscyplinowany ogień salwowy wyszkolonych strzelców. Zuluski system wojskowy opiera się na szybkości i szoku. Formacja rogów bawołu. Lewy i prawy róg okrążają wroga, podczas gdy pierś zadaje śmiertelny cios. Ale ta taktyka wymaga zbliżenia się na zasięg włóczni. Pod Rorke's Drift Brytyjczycy utrzymują swoje pozycje. Zulusy muszą atakować przygotowane pozycje na otwartym terenie. Odwaga nie może pokonać matematyki. Cztery tysiące wojowników naciera w skoncentrowany ogień stu pięćdziesięciu karabinów. Ostatnie wykopaliska archeologiczne ujawniły nowe dowody na polu bitwy. Kamienne fundamenty oryginalnego budynku szpitala odkryto w roku dwa tysiące dwudziestym. Łuski karabinów Martini Henry potwierdzają zużycie brytyjskiej amunicji. Zuluskie groty włóczni i ostrza Assegai znaleziono w pobliżu ścian z worków z kukurydzą. Fizyczne dowody zgadzają się z pisemnymi relacjami. Bitwa przekształca obie armie. Brytyjczykom przywraca wiarę, zniszczoną pod Isandlwaną. Dowód na to, że zdyscyplinowana piechota może pokonać przeważające siły, mając odpowiednie pozycje i wystarczającą amunicję. Zulusom ukazuje daremność tradycyjnych taktyk przeciwko nowoczesnej broni palnej. Nadzieje króla Cetshwayo na ugodowe rozwiązanie umierają pod Rorke's Drift. Wartość propagandowa okazuje się ogromna. Po katastrofie pod Isandlwaną brytyjska opinia publiczna domaga się bohaterów. Rorke's Drift ich dostarcza. Obraz Lady Elizabeth Butler przyciąga tłumy do Królewskiej Akademii. Bohaterska obrona staje się legendą, zanim wojna jeszcze się kończy, ale strategiczny wpływ pozostaje minimalny. Wojna zuluska trwa jeszcze przez sześć miesięcy. Brytyjskie kolumny metodycznie posuwają się w głąb Zululandu. Nowoczesna artyleria i kawaleria okazują się decydujące w otwartej bitwie. Zulusy ponoszą ostateczną klęskę pod Ulundi w lipcu tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Król Cetshwayo ucieka na wygnanie. Zuluski system wojskowy załamuje się. Mit przetrwa rzeczywistość. Rorke's Drift staje się archetypiczną bitwą kolonialną. Odważni żołnierze stawiający czoła niemożliwym przeciwnościom. Cywilizacja przeciw barbarzyństwu. Historia upraszcza złożoną historię imperialną południowej Afryki. Pomija zuluskie umiejętności wojskowe i brytyjskie przewagi technologiczne. Ale podstawowe fakty pozostają niezaprzeczalne. stu trzydziestu dziewięciu brytyjskich żołnierzy stawiło czoła czterem tysiącom zuluskich wojowników przez dwanaście godzin ciągłej walki. Obrońcy utrzymali swoje pozycje dzięki zdyscyplinowanej kontroli ognia i zdecydowanemu przywództwu. Zadali dwadzieścia strat wrogowi na każdą brytyjską stratę. Przeżyli, gdy przetrwanie wydawało się matematycznie niemożliwe. Obrońcy stają w obliczu taktycznego koszmaru.
Zuluska doktryna wojskowa, udoskonalona pod wodzą króla Szaki, podkreśla mobilność i szok. Formacja rogów bawołu, okrążenie, walka wręcz, gdzie liczby decydują o wyniku. Pod Rorke's Drift Brytyjczycy nie mogą się wycofać, nie mogą manewrować. Muszą przyjąć pełen ciężar zuluskich taktyk szturmowych na terenie wybranym przez wroga. Szpital staje się punktem zapalnym zuluskiej furii. Szeregowiec Henry Hook strzeże pacjentów w odległym pokoju. Walijski górnik, który został żołnierzem w wieku dwudziestu czterech lat, wybija dziury w kamiennych ścianach siekierą, gdy zuluscy wojownicy szturmują budynek. Pacjent po pacjencie ciągnie rannych ludzi w bezpieczne miejsce. Szeregowiec John Williams ginie obok niego, postrzelony w głowę, broniąc obłożnie chorych żołnierzy. Pokój wypełnia dym z płonącej strzechy. Zuluscy wojownicy wlewają się przez drzwi. Hook bagnetuje jednego napastnika, po czym wycofuje się przez swój improwizowany otwór ewakuacyjny. Zanim płomienie pochłaniają budynek, w którym spędził sześć godzin, ratując życie jedenastu mężczyzn uratowanych. Williams oddał za nich życie. Obaj mężczyźni zdobywają Krzyż Wiktorii, choć tylko Hook przeżywa, by go odebrać. Ósma wieczorem Zulusy całkowicie zdobywają szpital. Płomienie oświetlają całą stację. Kart ponownie rozkazuje skrócić obwód. Obrońcy opuszczają zewnętrzną linię worków z kukurydzą. Pięćdziesięciu mężczyzn tłoczy się za ścianami ze skrzyń z sucharami, około dwudziestu siedmiu metrów od magazynu. Zulusy zajmują płonące budynki i wykorzystują je jako osłonę. Chirurg James Henry Reynolds operuje rannych, podczas gdy pociski świszczą nad głowami, bez znieczulenia. Bez odpowiednich instrumentów, tylko składany nóż i bawełniane bandaże, wyciąga zuluskie groty włóczni z trzech żołnierzy. Leczy rany postrzałowe z karabinów Martini Henry, powstałe w wyniku incydentów bratniego ognia. Kontynuuje pracę przez całą dwunastogodzinną bitwę. Krzyż Wiktorii docenia nie tylko odwagę pod ostrzałem, ale także umiejętności medyczne, które ratują brytyjskie życie. Dziewiąta wieczorem. Amunicja zaczyna niepokoić obrońców. Nie ilość, lecz jakość. Naboje Martini Henry używają cienkich, mosiężnych łusek, które rozszerzają się pod wpływem ciepła i ciśnienia. Gdy łuska pęka w komorze, karabin staje się bezużyteczny, dopóki fragmenty nie zostaną wydobyte ostrzem noża. W ogniu walki ta mechaniczna awaria może okazać się śmiertelna. Szeregowiec Thomas Cole doświadcza problemu ekstrakcji na własnej skórze. Jego karabin Martini Henry zacina się podczas zuluskiego natarcia na północną ścianę. Wojownik dociera do worków z kukurydzą, zanim Cole oczyści zamek. Praca bagnetem ratuje mu życie, ale kosztuje cenne sekundy.
Pomnóż ten incydent przez sto pięćdziesiąt karabinów strzelających nieprzerwanie, a problem ekstrakcji staje się znaczącym czynnikiem taktycznym. Obrońcy odpowiednio dostosowują kontrolę ognia. Niektórzy strzelają, podczas gdy inni usuwają zacięcia w karabinach. Kapelan George Smith rozdaje świeże naboje i zbiera uszkodzoną broń. osiemnastu mężczyzn z Departamentu Komisarza i Transportu udowadnia swoją wartość pod ostrzałem. Magazynier Louis Byrne pada śmiertelnie ranny, niosąc amunicję. Jego ostatnie słowa: niech pudła wciąż nadchodzą. Dziesiąta wieczorem. Taktyka Zulusów ewoluuje wraz z postępem bitwy. Początkowe ataki frontalne ustępują miejsca próbom infiltracji. Pojedynczy wojownicy czołgają się przez wysoką trawę, szukając słabych punktów w obwodzie. Inni ustawiają się za skałami i drzewami, aby ostrzeliwać obrońców. Zdobyte pod Isandlwaną karabiny Martini Henry dowodzą swojej wartości w rękach Zulusów. Szeregowiec Frederick Hitch otrzymuje kulę w ramię, ale kontynuuje walkę z dachu magazynu. Dostrzega zuluskich strzelców i kieruje brytyjski ogień odwetowy. Jego podwyższona pozycja zapewnia jasne pole obserwacji całego pola bitwy. Gdy druga kula roztrzaskuje mu ramię, przywiązuje kończynę do ciała i kontynuuje strzelanie lewą ręką. Krzyż Wiktorii docenia to wyjątkowe poświęcenie obowiązkom. Północ przynosi najzacieklejsze walki. Zulusy rozpoczynają skoordynowane ataki z trzech kierunków jednocześnie. Ruiny szpitala zapewniają osłonę wojownikom zbliżającym się do północnej ściany. Zagroda dla bydła umożliwia infiltrację od wschodu. Bród rzeczny oferuje ukrycie dla ostatniego natarcia. Hart zdaje sobie sprawę, że jego pozycja staje się nie do utrzymania. Porucznik podejmuje krytyczną decyzję. Opuścić zewnętrzny magazyn i skoncentrować wszystkich obrońców w wewnętrznym kompleksie. Dziewiętnastu rannych mężczyzn zajmuje kamienny budynek. Ranni, którzy mogą chodzić, kontynuują walkę. Ciężko ranni przeładowują broń i rozdają amunicję. Każdy człowiek wnosi swój wkład zgodnie ze swoimi możliwościami. Sierżant sztandarowy Frank Bourne koordynuje obronę z profesjonalnymi umiejętnościami. Weteran armii regularnej, dwadzieścia cztery lata służby. Organizuje dystrybucję amunicji, przydziela sektory ostrzału, zmienia wyczerpanych ludzi z linii ognia. Jego stałe przywództwo utrzymuje garnizon w jedności w najciemniejszych godzinach. Pierwsza nad ranem, dwudziestego trzeciego stycznia. Bilans ofiar opowiada ponurą historię. piętnastu brytyjskich zabitych, w tym obaj oficerowie zabici na początku akcji. Zaraz nie, zarówno Chart, jak i Bromhead przeżywają całą bitwę. piętnastu zabitych to ośmiu mężczyzn zabitych włócznią do pchnięć, czterech zastrzelonych z zuluskiej broni palnej, trzech zmarło z nieznanych przyczyn. Analiza medyczna sugeruje, że ci ostatni trzej zginęli z powodu utraty krwi lub szoku. Ranni przedstawiają bardziej złożony obraz. dwanaście osób ciężko rannych, dziesięciu postrzelonych, tylko dwóch ugodzonych włóczniami. Ten stosunek ujawnia prawdziwą naturę bitwy.
Po początkowych walkach w szpitalu Rorke's Drift staje się przede wszystkim strzelaniną. Zuluscy wojownicy nie mogą zbliżyć się na zasięg włóczni przeciwko zdyscyplinowanym brytyjskim salwom. Ci, którzy się przebiją, stają w obliczu brytyjskich bagnetów i przewagi zasięgu. Druga nad ranem. Zużycie amunicji osiąga krytyczny poziom. Obrońcy wystrzelili około dwudziestu pięciu tysięcy nabojów. Każda śmierć Zulusów wymaga średnio siedemdziesięciu jeden pocisków. Może to wydawać się marnotrawstwem, dopóki nie rozważy się sytuacji taktycznej. Brytyjscy żołnierze strzelają do celów poruszających się w ciemności. Błyski wystrzałów ujawniają zuluskie pozycje, ale oszacowanie odległości okazuje się trudne. Ogień zaporowy utrzymuje atakujących na dystans, nawet gdy bezpośrednie trafienia okazują się niemożliwe. Matematyka sprzyja obrońcom pomimo przeważającej liczby wroga. Zuluscy wojownicy muszą pokonać około trzystu sześćdziesięciu sześciu metrów otwartego terenu, aby dotrzeć do pozycji brytyjskich. Karabin Martini Henry skutecznie zabija na odległość około siedmiuset trzydziestu dwóch metrów. Kompetentny strzelec może oddać dwadzieścia celnych strzałów na minutę. Prosta arytmetyka, sto pięćdziesiąt karabinów strzelających nieprzerwanie tworzy nieprzekraczalną strefę śmierci. Trzecia nad ranem. Szala zwycięstwa przechyla się zdecydowanie na korzyść Brytyjczyków. Zuluskie ataki stają się sporadyczne i nieskoordynowane. Książę Dabulamanzi stracił efektywne dowództwo nad swoimi regimentami. Pojedynczy wojownicy kontynuują walkę, ale zdolność do masowego szturmu jest złamana. Obrońcy wyczuwają zbliżające się zwycięstwo, ale nie odważają się rozluźnić czujności. Szeregowiec John Fielding wyróżnia się w tym kluczowym okresie. Pracownik fabryki z Birmingham, osiemnastoletni, zgłasza się na niebezpieczne misje poza obwodem, czołga się w ciemności, aby odzyskać broń od poległych Brytyjczyków. Odciąga rannych Zulusów z linii ognia, aby zapobiec strzelaniu przez nich brytyjskim żołnierzom w plecy. Jego męstwo przynosi mu krzyż Wiktorii. Czwarta nad ranem. Ostatni zuluski szturm uderza w północno-wschodni narożnik kompleksu. Pięćdziesięciu wojowników pędzi na ścianę z worków z kukurydzą w desperackiej próbie złamania brytyjskiego oporu. Docierają do barykady, wspinają się na worki, krzyżują bagnety z obrońcami w brutalnej walce wręcz. Przez pięć minut wynik wisi na włosku. Kapral William Jones prowadzi kontratak. Walijski górnik w wieku dwudziestu sześciu lat. Bagnetuje trzech zuluskich wojowników, stojąc na workach z kukurydzą. Otrzymuje pchnięcie włócznią w nogę, ale kontynuuje walkę. Jego przykład mobilizuje obronę w krytycznym momencie. Zuluski szturm załamuje się o brytyjską stal. Jones zdobywa Krzyż Wiktorii za tę decydującą akcję. Piąta nad ranem. Ataki całkowicie ustają. Zuluscy wojownicy zaczynają wycofywać się w kierunku rzeki Buffalo. Zabierają swoich rannych, ale porzucają trzystu pięćdziesięciu jeden zabitych na polu bitwy. Straty brytyjskie: siedemnastu zabitych, piętnastu ciężko rannych. Prawie każdy obrońca odnosi jakąś formę obrażeń od kuli, włóczni lub latających odłamków. Bilans amunicji ujawnia intensywność walki. dwadzieścia tysięcy nabojów w rezerwie na początku.
dziewiętnaście tysięcy sto zużytych podczas dwunastu godzin walki. Osobista alokacja siedemdziesięciu nabojów na każdego człowieka podnosi całkowite zużycie do dwudziestu ośmiu tysięcy dziewięciuset wystrzelonych pocisków. Odpowiednik wystrzelenia każdej kuli z podstawowego ładunku nowoczesnej kompanii piechoty prawie trzykrotnie. Szósta rano. Świt ujawnia pełen rozmiar masakry. Zuluskie ciała leżą spiętrzone przy barykadach. Krew nasiąka ziemię na metry wokół kompleksu. Szpital tli się w ruinach. Dym unosi się nad rzeką Buffalo, niosąc zapach śmierci. Ocaleni patrzą na siebie ze zdumieniem. Dokonali niemożliwego. Porucznik Chart rozpoczyna swój oficjalny raport tego ranka. Jego słowa oddają esencję obrony. Mężczyźni zachowali się wspaniale przez całą akcję, z największym opanowaniem i odwagą. Niedomówienie typowe dla wiktoriańskiej tradycji wojskowej. Ci stu trzydziestu dziewięciu żołnierzy właśnie odniosło najbardziej jednostronne zwycięstwo obronne w brytyjskiej historii wojskowości. Siódma rano. Zuluscy jeńcy potwierdzają rozmiar swoich strat. Cztery starsze regimenty zaangażowane w atak. Uthulwana ponosi czterdzieści procent strat. Indlondlo traci połowę swojej siły. Udloko i Indluyengwe wycofują się w nieładzie. Wojskowa reputacja księcia Dabulamanzi leży w ruinach wraz z jego wojownikami. Ósma rano. Lord Chelmsford przybywa z kolumną odsieczy. Spodziewał się znaleźć dymiące ruiny i rozrzucone zwłoki. Widok, który go wita, przeczy wszelkiej logice wojskowej. stu trzydziestu dziewięciu brytyjskich żołnierzy nadal utrzymuje swoje pozycje. Broń gotowa, amunicja rozdystrybuowana. Pozycje obronne utrzymane. Dyscyplina pozostaje doskonała pomimo dwunastu godzin ciągłej walki. Analiza broni ujawnia, dlaczego obrona się powiodła. Wariant Mark dwa karabinu Martini. Henry strzela nabojem pięćset siedemdziesiąt siedem na czterysta pięćdziesiąt. Pocisk o masie około trzydziestu jeden gramów, napędzany ładunkiem około pięć i pół grama czarnego prochu. Prędkość wylotowa osiąga około czterystu dwudziestu siedmiu metrów na sekundę. Energia wylotowa przekracza około dwa tysiące sto siedemdziesiąt dżuli. Ten masywny pocisk posiada niszczycielską siłę obalającą. Jednostrzałowy mechanizm karabinu okazuje się w rzeczywistości korzystny pod Rorke's Drift. Żołnierze nie mogą marnować amunicji na szybki, niecelny ogień. Każdy strzał musi się liczyć. System zamka klinowego działa płynnie w warunkach bojowych. Problemy z ekstrakcją występują, ale wyszkoleni żołnierze szybko usuwają zacięcia. Solidna konstrukcja wytrzymuje dwanaście godzin ciągłego użytkowania. Zuluska broń palna okazuje się mniej niezawodna. Kupieckie muszkiety, przestarzałe karabiny wojskowe, zdobyte karabiny Martini Henry bez odpowiedniej amunicji. Większości wojowników brakuje przeszkolenia w obsłudze broni palnej. Strzelają za wysoko w ciemności, marnują cenne naboje na cele dalekiego zasięgu. Luka technologiczna okazuje się decydująca w połączeniu z brytyjskimi przewagami taktycznymi. Lekcje taktyczne odbijają się echem w historii wojskowości. Pozycje obronne zwielokrotniają skuteczność siły ognia. Zdyscyplinowane oddziały pokonują większe, niezdyscyplinowane siły.
Przywództwo ma większe znaczenie niż liczby w sytuacjach kryzysowych. Odpowiednie zaopatrzenie w amunicję umożliwia długotrwały opór. Te zasady pozostają aktualne we współczesnej wojnie pomimo postępu technologicznego. Ostatnie prace archeologiczne potwierdzają relacje historyczne. Wykopaliska prowadzone między rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ujawniają fizyczne dowody potwierdzające brytyjskie twierdzenia. Łuski karabinów Martini Henry znalezione w skupiskach odpowiadających pozycjom obronnym. Zuluskie groty włóczni odkryto w pobliżu barykad. Warstwy węgla drzewnego z pożaru szpitala precyzyjnie datowane na styczeń tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Międzynarodowy wpływ okazuje się natychmiastowy i trwały. Wiadomości o Rorke's Drift docierają do Londynu jedenastego lutego. Po szoku pod Isandlwaną brytyjska opinia publiczna przyjmuje tę opowieść o bohaterskim oporze. Relacje prasowe podkreślają brytyjską odwagę nad zuluskimi umiejętnościami wojskowymi. Narracja doskonale służy propagandzie imperialnej. jedenaście krzyży Wiktorii przyznanych za jedną akcję ustanawia rekord nigdy nie pobity. Siedem trafia do żołnierzy dwudziestego czwartego Pułku Piechoty. Najwięcej, jakie kiedykolwiek otrzymał pojedynczy regiment w jednej bitwie. Każde wyróżnienie podkreśla indywidualne męstwo w niemożliwych okolicznościach. Medale przekształcają zwykłych żołnierzy w narodowych bohaterów z dnia na dzień. Szerszy obraz strategiczny ujawnia prawdziwe znaczenie Rorke's Drift. Bitwa nie wpływa na wynik wojny. Brytyjskie kolumny kontynuują metodyczny marsz w głąb Zululandu. Przewaga artylerii i kawalerii okazuje się decydująca w kolejnych starciach. Zulusy ponoszą ostateczną klęskę pod Ulundi sześć miesięcy później. Schwytanie króla Cetshwayo kończy zorganizowany opór. Ale wpływ psychologiczny wykracza poza rozważania militarne. Rorke's Drift przywraca brytyjską pewność siebie zniszczoną pod Isandlwaną. Udowadnia, że zdyscyplinowana piechota może pokonać przytłaczające przeciwności, mając odpowiednie przywództwo i wystarczającą amunicję. Ta lekcja wpływa na brytyjską politykę kolonialną przez następne cztery dekady. Tworzenie mitu rozpoczyna się natychmiast. Obraz Lady Elizabeth Butler, Obrona Rorke's Drift, przyciąga ogromne tłumy do Królewskiej Akademii w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku. Popularna literatura przekształca bitwę w legendę. Złożona rzeczywistość ekspansji imperialnej upraszcza się do opowieści o cywilizacji przeciwko barbarzyństwu. Współczesna analiza ujawnia bardziej zniuansowany obraz. Zulusy wykazują wyjątkową odwagę, atakując przygotowane pozycje. Ich elastyczność taktyczna dostosowuje się do brytyjskich środków obronnych. Pojedynczy wojownicy wykazują niezwykłe umiejętności w infiltracji obwodu. Bitwa reprezentuje profesjonalizm wojskowy po obu stronach, a nie jednostronny heroizm. Ostateczne dowody pochodzą z nieoczekiwanego źródła.
Próbka rdzenia glebowego pobrana w pobliżu magazynu w roku dwa tysiące dziewiętnastym ujawnia warstwy węgla drzewnego zgodne z pożarem szpitala opisanym w brytyjskich relacjach. Analiza chemiczna potwierdza, że pozostałości pochodzą z tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Nawet ziemia pamięta noc, kiedy stu pięćdziesięciu czerwonych kurtek utrzymało linię przeciwko czterem tysiącom zuluskich włóczni. Liczby opowiadają ostateczną historię. Cztery tysiące zuluskich wojowników, stu pięćdziesięciu brytyjskich obrońców, dwanaście godzin ciągłej walki, dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset wystrzelonych nabojów, trzystu pięćdziesięciu jeden zabitych wrogów, siedemnastu brytyjskich zabitych. Matematyka niemożliwego, urzeczywistniona dzięki dyscyplinie, przywództwu i przewadze siły ognia. Zimny kamień, gorący ołów, świt i tak nadszedł.